Hejka, jestem Patrycja i dzisiaj jest kolejny odcinek z mojej i Hani serii. No i właśnie ja tutaj sobie teraz szydełkuję.
Hej, y, pamiętacie mnie? Jestem Hania. Y, ja właśnie sobie czytam książkę, jest y, osiemnasta. Y, my jesteśmy po ciężkim dniu, no i będziemy się niedługo y, kłaść spać.
No więc tak, my już po prostu jesteśmy wyszykowane, więc może tak. Ja mam tutaj różne przeróżne ubranka, ale to ja dam sobie tutaj, o. I teraz tak, widzowie, ja muszę się ogólnie, no, przygotować do snu. Więc tak. Mhm. Jeszcze to tutaj. I teraz tak, to chowamy do plecaczka, który mam tutaj. Ojeju. Ale mam pełno rzeczy w tym plecaku. Ej, Hania!
Tak?
Y, bo tutaj jest twoja połówka serca, jaki ja mam bałagan w pokoju.
O, dzięki.
Proszę bardzo. No i teraz tak, widzowie, bo jeszcze tutaj mamy otwartą, otwarty balkon. I my nadal, widzowie, nie mamy co jeść.
No jutro musimy iść do sklepu koniecznie.
Tak, koniecznie.
Po moje ubrania, bo słuchajcie widzowie, ja ostatnio w sklepie zostawiłam ubrania. Oddali nam pieniądze, ale nie znalazły się te ubrania, no więc...
Mhm. No właśnie. E, więc tak, e, teraz po prostu ja już będę szła spać. Ja mam te okulary, żeby nie było do czytania tylko, więc teraz ja już jestem gotowa. No i co, widzowie, ja już idę spać, a wy teraz przechodzicie do Hani. Do Hani.
Dobra, ja też już będę powoli iść spać. To sobie tam tu maseczkę zdejmę, opaska. Gasimy światła. No i ja już też idę spać. Dobra, ja już wstałam. Patrycja jeszcze chyba śpi, więc cieszę się bardzo, bo, yy, bo zwykle ona wstaje pierwsza i mnie budzi. No więc yy, jakby przynajmniej choć raz. Teraz załatwimy toaletę. Okej. Teraz tylko zęby. Mm. O, udało mi się je wrzucić. Dobra, teraz y, rozczeszę sobie tylko włosy. Mm. Nie wiem, ale ja uwielbiam swoje włosy. Dobra, ubieramy się w moje jedyne niestety przebranie. Dobra, niech tam sobie leży. I teraz y, muszę się przygotować do szkoły. Więc tak, y, spakuję sobie na pewno, dobra, piórnik. Jeju, co jest? Ej, bo do tego plecaka się nie da tego spakować.
No naprawdę się nie da. Co ten plecak jakiś niepojemny, czy co? Ej, widzowie, nie da się do niego spakować tego piórnika, nie no masakra. Co ten... No trudno, poproszę Patrycję, żeby spakowała mój piórnik. Dobra, tak spakujemy i tyle. E, tak, jeszcze... O, książka w portfelu, trudno. Tą połówkę serca sobie wezmę. E, bidon. No i tak w sumie to teraz pójdę sobie tylko zrobić śniadanie. Albo najpierw obudzę Patrycję. Patrycja, wstawaj już.
O nie, budź mnie.
No dobra, masz jeszcze pięć minut, zatem...
Albo dobra, wstaję, bo muszę widzom pokazać. Zobaczcie widzowie, ja mam nową fryzurkę, bo byłam u fryzjera. I teraz tak. Ja te ubrania daję do kosza na pranie. Nie da się? Co? Dobra, ja je sobie dam. Czekajcie widzowie. Muszę je dać o tutaj. Dobra widzowie, nam właśnie doszedł taki nowy kibelek. No i teraz dajemy do pralki moje ubrania.
Nie da się.
Dobra, niby są w pralce. Trudno. I jak już przy okazji jestem w łazience, to muszę się czesać i maseczkę rano. A jeszcze i trochę podetnę włosy końcówki. Okej. Umyjmy zęby. Dobra. No i teraz jeszcze ja zaliczam poranną kąpiel. Dobra, kąpiemy się w kuli do kąpieli. O dobra, już jestem wypłukana. No i teraz słuchajcie, przebieramy się w szlafrok i idziemy. Dobra. Dobra, idź z mojego pokoju, bo ja się tu chcę przebrać. Może dzisiaj w to. No. Okej. Aha, dobra. To ja się najpierw ubieram w kurtkę, bo jest zimno dzisiaj. I słuchajcie. Ej, ja mam tu...
Wyrzuciłaś portfel, no brawo.
O Boże.
Tylko karty nie... Aha.
Dobra, trudno.
Masz dwa portfele. Mhm.
Dobra, słuchaj, tu są jeszcze nasze klucze. Ja tu biorę jeszcze zegarek, aha. Okej.
Bierzesz telefon?
Okay. Tak, biorę. I klucze do domu. I jeszcze to. Domu. Dobra, no i teraz, słuchaj, musimy zjeść śniadanie.
Chodźmy, bo trzeba sobie zrobi- zrobić i zjeść śniadanie. Dobra, ja odkładam plecak.
Ja mam tu... E, e.
Nie mamy co jeść. Dobra, mamy gofry przynajmniej.
Dobra, to ja sobie wezmę ananasa do szkoły i jeszcze gofry trzeba zrobić.
Yy, dobra.
Dobra, tutaj dajemy.
Na teraz i do szkoły. Ej, ten talerz. Dobra. Czekaj. Zjem sobie teraz cukierka.
A gdzie twój plecak?
No, mam go tutaj.
Aha, dobra, Boże, ja ślepa.
Go. Hop. Dobra, zjem sobie. Niam, niam. Dobra, talerz. Dobra, niech tu sobie leży.
Dobra, i teraz ja jeszcze sobie zjem goferka.
A co ty na to, że z tego ananasa zrobimy sobie picie do szkoły?
Ojej. No w sumie, ale już mamy przecież wodę do ten.
No w sumie, ja jeszcze sobie zrobię do szkoły gofra.
Dobra. Ja w sumie już sobie nie robię chyba do szkoły, bo ja już mam ananasa i cukierka.
Dobra, poczekaj. Hop. Mm.
Ojeju.
Dobra. Zrobione.
Dobra, teraz talerzyki odkładamy tutaj. No i co, gotowa do szkoły?
E, poczekaj, nie gotowa.
Co?
Muszę jeszcze wziąć cukierka do szkoły.
Ojejku.
Mm-hmm. O, mój ulubiony się wylosował. Super. Dobra, to możemy już iść.
Okej. No to idziemy. Tu, tu, tu.
Mm-hmm.
Jeszcze muszę zamknąć drzwi. Tu, tu, tu. Idziemy. Dobra, jesteśmy już w szkole. I słuchaj, bo pani dyrektorka zarządziła, że y, po prostu mamy się wypakować z szafek i mamy sobie inne wziąć, więc chodźmy, może tutaj będą jakieś.
Mhm. Okej.
Dobra, zobacz, ja chyba bym chciała tą szafkę.
Ja tom.
Dobra. W takim razie, co my tu mamy?
Wow, ale zeszyt. Nie no, to ja to biorę. Szminka. Mm. I lakier do paznokci.
Ej, bo tu jest jeszcze jakiś normalnie telefon.
Ej, ale chyba nie będziesz brać. Ej, patrz. Tu jest coś do jedzenia.
Dobra, na razie później weźmiemy jak coś.
Wow, ja mam kryształy nawet.
Wow, ja mam miliardy długopisów.
Mm-hmm. Serio?
No i ołówków.
Dobra, ja już się wypakowałam.
Dobra.
<laughs> Lubisz się wygłupiać, co?
Tak. Ej, dobra, ja mam najpierw plastyk, a ty?
Ja też.
A no fakt.
Przecież chodzimy do tej samej klasy.
Dobra, Boże święty, ja jestem zapomniana.
Dzień dobry! Dzień dobry, przecież jeszcze nie ma lekcji.
Y, co tak wcześnie przyszłyście na lekcję? Aha, wy chciałyście tutaj pomalować, tak?
E, tak, proszę pana, my bardzo lubimy plastykę.
Tak, tak. Tak, tak. No to słuchajcie, dziewczynki, jak nam malujecie coś pięknego, że aż będzie godne tutaj zawiśnięcia, to słuchajcie, mam tutaj wielkie pudło prezentów i coś dostaniecie z tego. Wow, dziękujemy!
Wow!
Dobrze, a teraz proszę, tutaj macie stołeczki i jeszcze tutaj mamy do malowania. I teraz tak. Jeszcze tu były jedne farby. Zobaczmy. Zobaczmy. Dobra. Słuchajcie, dziewczynki. Yy, te pędzle są dla was wspólne i te farby również są wspólne, dlatego proszę się o nie nie kłócić.
Hmm. Proszę pana, my się przyjaźnimy, my się nie będziemy przecież kłócić.
Ale wiecie, tak w razie czego. Yy, dobra, no to w takim razie malujemy.
Mm-hmm. Ups, proszę pana, spadło.
To nic, nic się nie dzieje.
Hmm.
Wow.
Ej, jakim cudem namalowałyśmy praktycznie to samo?
Wow, nie wiem. Ja już, proszę pana.
Ja też.
Wow, identyczne, jak wy to zrobiłyście. Brawo, gratulacje. Dlatego dzisiaj. Proszę, to dla ciebie.
Wow, dziękuję, proszę pana.
A to dla ciebie. Wow, dziękuję. A teraz te obrazy są takie godne, że musicie je tu zostawić, bo to są normalnie arcydzieła.
Dziękujemy, proszę pana.
Dziękujemy. E, więc tak, ym, na pewno one się pojawią na stronie głównej szkoły, a na razie zmykajcie na lekcję, bo już zaraz będzie dzwonek.
Dobrze, do widzenia, dziękujemy.
Dobrze, do widzenia.
Hmm.
Do szafeczki.
Ups.
Ej, ty masz złotą różę.
No.
Może ona jest warta mili- miliony.
Ale ja nie będę jej wydawać.
Okej.
Dobra, chodźmy na lekcję. Za minutę dzwonek. Ej, widziałaś tam tego chłopca?
Którego?
Ten, co stał tam na korytarzu.
E,
Widziałam, że trochę masz błyskotki w oczach.
nie, nieprawda. Do...
Dzień dobry, witam was na lekcji.
Dzień dobry.
A co to, jeszcze nie ma dzieci? Spóźnialscy pewnie przyjdą.
Damy tutaj plecaki, bo tutaj podobno można wkładać. E, dobra, idziemy.
Ej, chodź już.
Siadamy w ostatniej ławce, nie?
Tak, oczywiście. No, o tym ci mówiłam.
Dobra, to jest ostatnia.
Nie pamiętasz go? Kiedyś już go spotkałaś.
Nie.
I widać, że ci iskry lecą z oczu.
Nieprawda.
Koniec pogaduszek, witam Was na dzisiejszej lekcji. Jak już mówiłem wczorajszego dnia, dzisiaj zajmiemy się ważnymi rzeczami. Po pierwsze, wczorajsza kartkówka. Wyczytam teraz oceny, ponieważ są dobre, wyczytam je na głos. A więc tak, Patrycja dostała, uwaga, uwaga, piątkę plus. Brawo, Patrycjo, brawo!
Jest! Dzięki.
Yy, teraz tak, dalej. Dominik, tak? Dostałeś, uwaga, uwaga, czwórkę plus. Jej, ale się cieszę.
Brawo.
Dalej Hania. Dostałaś, uwaga, uwaga, szósteczkę. Wow, super!
A Patryk dostał, uwaga, uwaga, piątkę minus. Gratuluję Wam wszystkim, macie wspaniałe oceny.
Juhu!
No, po prostu bardzo Wam dziękuję, że tak pięknie się przygotowaliście na ten sprawdzian. A teraz proszę Was, abyśmy się za- zaczęli, zajęli już lekcją. Dzisiaj będziemy się uczyć o różnych rzeczach, ale na początek chciałbym zapytać, czy nasz Patryk y, zrobił pracę domową zaległą.
Y, tak, zrobiłem.
Super, to w takim razie pokaż mi ją.
Y, proszę.
Mhm, mhm. Super, dostajesz plusa.
Jej, dziękuję panu.
Dobrze, to w takim razie możemy zacząć lekcję. Dzisiaj porozmawiamy sobie o działaniach pisemnych. Kto wie, co to znaczy?
Y, ja wiem.
Proszę, Patryk, wytłumacz.
Y, dzie, y, do, dodawanie w słupkach to jest ogólnie dziele, dzielenia w słupkach to jest coś takiego, że możesz dodawać, odejmować, mnożyć lub dzielić w po prostu takim słupku pisemnie i to jest po prostu łatwiejsze dodawanie, odejmowanie, mnożenie lub dzielenie.
Dziękuję, bardzo pięknie nam wytłumaczyłeś. A teraz poproszę, aby Patrycja przyszła i narysowała mi na tablicy przykład.
Dobrze.
Ponieważ macie to w podręczniku, a prosiłem Was, żebyście sobie o tym przeczytali. To ja sobie tutaj stanę, żeby Ci nie przeszkadzać. I proszę, pokaż mi, jak to się robiło. Dobrze.
I więc tak, to jest... E, już tylko napiszę. Okej.
Zabrakło Ci strony, tak? To już zmarzymy. Pamiętamy, że tu jest pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt.
Dobra, to y, napiszę tutaj u góry. pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt. Muszę trochę y, bardziej niewyraźnie pisać. E, jeszcze tylko trochę tutaj zmarzę, bo mi wyszło.
I teraz pamiętaj, to jest zero plus zero i pięć plus pięć.
Wiem, wiem, wiem. E, no i to jest...
Bardzo pięknie, kochanie, dostajesz plusika. Wracaj na miejsce.
Jej.
Słuchajcie, teraz rozpoczniemy sobie nowy temat. Drrrr. Co? Już przerwa?
Ale super.
No to dzieci, do widzenia. Dziękuję za piękną lekcję.
Do widzenia. Ej, bo tu nasze plecaki.
Hej, chłopcy. Hej, bardzo dobre macie oceny, lepsze od nas. No jasne.
Dobra, idziemy teraz. E, słuchaj, idziemy, idziemy.
Na przerwę obiadową. Dzisiaj tylko jedna lekcja.
A tak.
Widzisz, kto z nami usiadł?
Mhm. Dobra, jesteśmy już na obiedzie, więc tak.
Ty idź pierwsza.
Dzięki. E, więc tak, weźmy sobie tackę. No i skoro to obiad, no to trzeba coś wypasionego, więc... Mm, I może coś słodkiego. No i jeszcze wiadomo wodę. Dobra, jeszcze sobie wezmę to zdrowe picie. Dobra. Okej, więc teraz tak. Mm, tutaj. Hmm. Dobra, tak już będzie trudno. Okej.
Ale ty szybko to zjadłaś, łasuch z ciebie.
Tak. Mega szybko. Teraz ty.
Dobra, dzięki. E, to tackę sobie weźmiemy, no i skoro to obiad, e, taki szkolny, to ja myślę, żebym sobie wzięła coś zdrowego. Tak, wezmę sobie to. O, smoczy owoc. Mm, sałatka. Ups. Ojejku. Dobra. E, I weźmiemy sobie to. I chyba coś słodkiego. Już teraz zjem. Bo jest takie pyszne. Dobra. Mm-hmm. Ale pycha.
Dobra, to ja teraz pójdę może coś sobie wziąć do jedzonka. Dobra, ja to co zwykle. I dawaj teraz ty.
To teraz ja idę i tak. Y, ja sobie wezmę szyb, na szybko coś, bo już się muszę śpieszyć do domu, bo moja mama mi każe szybko zawsze przychodzić. Dobra, tak sobie już to wezmę, trudno. No i zjedzone. Ja to lubię tak szybko jeść.
Dobra, jeszcze ja zjem. No to teraz idziemy, idziemy.
Nasze plecaki.
Jeszcze nasze plecaki. Okej. Halo, jeszcze ja!
Oj, sorki, że zapomniałam.
Nie, spoko. Dobra, idziemy, dobra. Okej, teraz tu musimy położyć zaproszenia. Weźmy sobie jeszcze tylko lemoniady. I bawmy się.
Dobra, jesteśmy już, to chodźmy. O, hej Patrycja.
Cześć!
Hej Patryk.
Co? A c-
Połóżmy sobie tu. Weźmy sobie lemoniadę. Się bawmy. Ale fajnie.
A co? A kto to jest?
E, zapomniałam ci powiedzieć, to jest mój chłopak, Dominik.
Serio? Wow.
No. Wiem, że to dziwne, ale... Dobra, słuchajcie, ja chwilę muszę odpocząć.
Okej.
Idę do ciebie. Mm.
Dobra, a my się sobie nadal tańczmy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dobra, ja też na chwilę usiądę, żeby wypić. Ja też.
Mm. Dobra, ja się napiję. Zabawa jest męcząca.
Dobra, to teraz zmiana muzyki. Teraz bardziej taka inna.
Wow, ale dziwna. Ja mam pompony.
Dobra, to teraz zmiana muzyki.
Idę do ciebie. <laughs>
Dobra, teraz zmiana muzyki. O, to jest typowa pod bal.
Ups.
No i na dzisiaj będziemy kończyć ten odcinek. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. No i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!
Pa! Pa!
Pa!